Sponsorem materiału jest Black Monk Games, polski wydawca gry fabularnej Zew Cthulhu oraz jubileuszowego wydania Księgi Strażnika i Zasobnika Strażnika. A więc wystarczającą ilość razy ktoś powiedział przy tobie Cthulhu, wystarczająco często ktoś powiedział przy tobie horror kosmiczny i przyszła pora uznać dość. Chcę zrozumieć, o co w tym chodzi. Mity Cthulhu, bo o nich mowa, stanowią sobą ogromne, intertekstualne uniwersum rozpościerające swoje inspiracje, jak i wpływy pomiędzy wielu różnych autorów i różne media. Świat ten może przytłaczać, kiedy dopiero rozpoczyna się swoją przygodę. Warto jednak zrozumieć, że mity łączone są przez dwa wspólne mianowniki, którymi są oparcie o twórczość Howarda Phillipsa Lovecrafta, amerykańskiego pisarza grozy z początku XX wieku, oraz wyjście z następującego założenia. Świat, w którym żyją protagoniści tych historii, zamieszkiwany jest przez mroczne byty o wiele potężniejsze i bardziej skomplikowane od ludzkości, co prowadzi do utraty poczytalności przez poczucie bezradności. Nie powstrzymuje to jednak bohaterów tych historii od skazanego z góry na porażkę próbowania przeciwstawienia się tym mrocznym siłom. To jest właśnie ten gatunek nazywany kosmicznym horrorem. Jednak nie spotykamy się tu po to, by zrozumieć co, gdzie i jak. Taki film już popełniłem. Ten materiał skierowany jest dla tych, którzy chcą na własną rękę zrozumieć tajemnice Lovecrafta i jego następców, lecz zastanawiają się, od czego warto zacząć. Materiał jest również dla tych, którzy chcieliby zrozumieć świat Cthulhu lepiej niż z trywialnych memów, czy z materiałów w internecie, które często odbiegają od kanonu. Oto na wierzchowcu złożonym z macek i nierzeczywistych kątów pędzę ja, pchając ciebie, drogi widzu, prosto w objęcia szaleństwa. Ja jestem Refur, to jest kanał Narrator, ty natomiast zostań na chwilę i posłuchaj 6 sposobów na to, by rozpocząć swoją przygodę z Cthulhu. Książki. Zacznijmy od podstaw. Mity, mimo iż sięgające sobą do twórczości wielu różnych autorów, takich jak choćby Robert E. Howard, Conan Barbarzyńca, czy Robert Chambers, Król w żółci, w swoich podwalinach zbudowane zostały w oparciu o twórczość Howarda Phillipsa Lovecrafta, a w samym jej centrum stoi najbardziej ikoniczne spośród jego opowiadań, czyli Zew Cthulhu z 1928 roku, które to idealnie stawia przed czytelnikiem fundamenty tego świata, ustanawia klimat i pokazuje główne motywy. Przeczytanie Zewu Cthulhu jest idealnym, jeśli nie obligatoryjnym sposobem na to, by zobaczyć, czy mity Cthulhu są dla was. Mitologia Cthulhu cieszy się w Polsce sporą popularnością. Ze względu na swój status publicznej domeny, książki zawierające opowiadanie Zew Cthulhu były wydawane przez wiele różnych wydawnictw, w różnych zbiorach i pod różnymi tytułami. Choć warto tutaj podkreślić trzy z nich, które mogę polecić. Sam swoją przygodę z mitami lata temu zacząłem od przeczytania Zewu Cthulhu w wersji wydawnictwa CNT Toruń w tłumaczeniu Ryszardy Grzybowskiej z roku 2004, Choć trzeba przyznać, że podobnemu, choć nie tożsame przez różnice w doborze kilku innych opowiadań w zbiorze, jest to wydawnictwa Vesper w tłumaczeniu Macieja Płazy, które to pojawiło się na rynku niedawno, bo w roku 2019 i ma kilka tłumaczeniowych wyborów, które dzisiaj uznawane są po prostu za lepsze. Ale jak widać, mimo iż ja zaczynałem od wersji z 2004, nie jestem z tego powodu jakiś dziwny. Ostatnim wydaniem, które warto wspomnieć, jest album Zew Cthulhu w formie wielkoformatowego wydania tego pojedynczego opowiadania w twardej oprawie, wypełnionego fantastycznymi grafikami François Barangera, który to, jak nikt, umie uchwycić skalę i grozę tej opowieści. Baranger robi to, co umyka wielu artystom, nadając swoim grafikom ilustrującym ten tekst kinową wręcz jakość. Zew Cthulhu jako opowiadanie można lubić mniej lub bardziej, lecz z pewnością trzeba je znać. Sam zaś, jeszcze bardziej od Zewu, polecam takie teksty Lovecrafta jak Sny w domu wiedźmy, Kolor z przestworzy czy Szepczący w ciemności, które stanowią sobą idealny kolejny krok dla czytelnika, występując we wspomnianych lub innych zbiorach opowiadań. Filmy i seriale. Twórczość Lovecrafta na przestrzeni lat silnie inspirowała wielu twórców, również filmowych, chociaż bezpośrednie adaptacje jego dzieł na duży ekran nie były liczne, a te, które już się pojawiły, spotykały się raczej z silną krytyką, będąc nazywanymi filmami klasy B lub gorzej. Lovecraftowska estetyka, oparta na niesamowitych bytach, kosmicznych tajemnicach i grozie tego, co niewyobrażalne, jest czymś, co wyjątkowo trudno jest przetłumaczyć na język medium wizualnego, przez co wielokrotnie wychodziło to groteskowo. Nie zmienia to jednak faktu, że parę tytułów zrobiło to lepiej niż reszta. Spośród wszystkich filmów wybrałem zaś ten, który nie jest adaptacją, ale najlepiej spośród nich wszystkich chwyta niuanse tego uniwersum. Mowa jest o In the Mouth of Madness Johna Carpentera z roku 1994, w Polsce znanego jako W paszczy szaleństwa. Film ten opowiada historię grozy inspirowaną tymi Lovecrafta, choć przeniesione na czasy bardziej współczesne twórcy. Historia skupia się na detektywie poszukującym pisarza, trafiającym do dziwnego miasta, którego nie ma na mapach. W toku fabuły główny bohater doświadczy spiralnej drogi wprost w otchłań zwątpienia w rzeczywistość i we własną poczytalność. A powiedzenie czegokolwiek więcej byłoby zbyt dużym spoilerem, nawet jak na 30-letni film. Film, mimo iż sięgający mocno po inspirację Stephenem Kingiem, stanowi sobą hołd oddany twórczości Lovecrafta i umiejętnie chwyta jej wiodące elementy, przede wszystkim fasadę rzeczywistości, która odkleja się, pokazując przerażającą, nihilistyczną prawdę o świecie. Drugim tytułem wartym uwagi jest odcinek serialu, a raczej antologii opowieści Gabinet Osobliwości Guillermo del Toro. Mowa jest o odcinku Model Pickmana. Podczas gdy gabinet sam w sobie stanowi hołd oddany klasykom horroru, tak właśnie ten odcinek, mimo iż nie będący najbardziej wierną adaptacją, cudownie transformuje klasyczne opowiadanie Lovecrafta o tym samym tytule, zachowując jednocześnie główny motyw.
Model Pickmana to opowieść o studencie sztuki, który zaprzyjaźnia się ze swoim dziwnym kolegą po fachu, którego makabryczne dzieła fascynują protagonistę aż do punktu obsesji. To, co następuje później, to już czyste szaleństwo w najlepszym wydaniu, a warto też podkreślić, że akcja dzieje się w Arkham, flagowym dla twórczości Lovecrafta wymyślonym mieście znajdującym się w Stanach. Gry wideo. Mitologia Cthulhu miała ogromny wpływ również na przemysł gier wideo. Tematyka kosmicznej grozy, starożytnych bytów oraz niezrozumiałych tajemnic przyciągnęła uwagę wielu, co zaowocowało różnorodnymi produkcjami i towarzyszy nam tak naprawdę od czasów starożytnych, czyli gier na system operacyjny DOS. Mimo to są dwa tytuły, które szczególnie mocno wybrzmiały wśród fanów. Pierwszym z nich jest Call of Cthulhu: Dark Corners of the Earth, czyli nasze Zew Cthulhu, Mroczne Zakątki Ziemi z roku 2005. Gra oparta na opowiadaniach Lovecrafta, choć mieszająca motywy z kilku różnych źródeł, wrzucając w nie zupełnie nowego protagonistę, czyli prywatnego detektywa, który wyciągnie na wierzch wiele mrocznych tajemnic. Gra jest dostępna na Steam, choć ze względu na archaiczność tytułu i możliwe problemy techniczne, lepiej sięgnąć po lekko odświeżoną wersję z platformy GOG. Muszę jednak przyznać, że ja, niekierowany nostalgią, preferuję i polecam inny tytuł. Zew Cthulhu z roku 2018 od studia Cyanide wydaje się o wiele bardziej przystępne. Gra ta to również psychologiczny horror silnie inspirowany twórczością H.P. Lovecrafta, mniej niż poprzedniczka stawiający na walkę i akcję, a bardziej na elementy mrocznego śledztwa. Akcja gry umiejscowiona jest w 1924 roku, a gracze wcielają się w rolę prywatnego detektywa Edwarda Pierce'a, który to sam będący ofiarą urojeń śledzi zagadkową śmierć możnej rodziny na odizolowanej wyspie, trącącej lekko owocami morza. A przez to mam na myśli dziwne, mackowate kulty. W miarę jak Pierce prowadzi śledztwo, odkrywa mroczne tajemnice związane z miastem rybackim, kultystami, starożytnymi tajemnicami, mrocznym szpitalem psychiatrycznym i nadprzyrodzonymi zagrożeniami. Co warto podkreślić, gra umiejętnie umożliwia graczom podejmowanie decyzji, które wpływają na rozwój fabuły. Bohater musi również utrzymać zdrowy rozsądek, aby unikać szaleństwa, które zagraża mu w miarę zbliżania się do prawdy. Call of Cthulhu zdobyło uznanie za atmosferę grozy, głęboką fabułę oraz wierne oddanie uniwersum Lovecrafta. Warto jednak zaznaczyć, że opinie na temat gry były podzielone. Gra dostępna na Steam. Zew Cthulhu RPG. Gdy mowa jest o mitologii Cthulhu, nie można ignorować faktu, że ogromnym czynnikiem odpowiedzialnym za jej dzisiejszą popularność są gry RPG. Tylko nie te komputerowe, te papierowe, z odgrywaniem postaci i rzucaniem kostkami. Gry te umożliwiają graczom wcielenie się w postacie badaczy, którzy starają się na własną rękę odkryć tajemnice starożytnych i kosmicznych potęg, próbując jednocześnie zachować zdrowie psychiczne i fizyczne w obliczu grozy, która sięga poza ludzkie pojęcie, a to wszystko przy imersji, wczuciu w postać o wiele większym niż choćby w przypadku gier komputerowych. No bo czyż nie zależy nam bardziej, gdy nie możemy wczytać save'a, a jedna zła decyzja dzieli naszą postać od śmierci w obleśnych mackach?
Różne wydawnictwa RPGowe mają w swojej ofercie mity Cthulhu w różnych wersjach i wydaniach, podchodząc do kosmicznej grozy na najróżniejsze sposoby. Nie ma jednak wątpliwości, że tą najbardziej popularną wersją jest Zew Cthulhu, wydawany przez Chaosium, a po polsku przez wydawnictwo Black Monk Games. I tutaj wchodzi moja propozycja, czyli zestaw startowy. Zestaw startowy to zazwyczaj pudełko pełniące funkcję wprowadzenia do systemu gry. Zawiera podstawowe, lekko okrojone zasady, opis świata oraz przykładową przygodę lub kilka scenariuszy do rozegrania. Ma on na celu zaznajomienie nowych graczy z mechaniką gry oraz realiami, z którymi się w niej zmierzą, oraz z atmosferą, która charakteryzuje system, a ten do Zewu robi to świetnie. Na jego zawartość składa się kilka gotowych postaci, jak również puste karty gotowe do wypełnienia waszymi badaczami, wszystkie potrzebne kostki, ale również trzy książeczki, czyli skrót najważniejszych zasad potrzebnych do gry, trzy scenariusze i gra paragrafowa idealnie wprowadzająca w klimat kosmicznej grozy, jednocześnie oferując sobą wszystko to, co potrzebne, by zrozumieć, jakie i o czym są mity Cthulhu. Zestaw startowy do Zewu to, cóż, dobry start, ponieważ zawiera wszystko to, bez czego nie zaczniemy sesji RPG, tak z perspektywy gracza, jak i jednej osoby, która wcieli się w narratora opowieści. Nawet jeśli nigdy przedtem nie bawiliśmy się w taką rozgrywkę. Trzy przygody są przeznaczone dla różnej ilości uczestników i zdolne są do tego, by zbadać, czy Zew Cthulhu jest właśnie dla nas. A jeśli to nam przypadnie do gustu, droga prosta, by poszerzyć te zabawy o takie książki jak Podręcznik Strażnika, który otworzy wiedzę tajemną przed mistrzem gry, czy Księga Badacza, która przeznaczona jest dla graczy. A skoro przy sesjach RPG już jesteśmy, to zdarza się i tak, że nie każdy ma czas, chętnych znajomych i możliwości do tego, by pobawić się w to hobby. Dla takich osób, które dalej są ciekawe tego, co może przydarzyć się przy stole, pozostaje YouTube. Tamto znajdziemy multum różnych sesji RPG w różnych wydaniach i różnych podejściach, również po polsku. Dosłownie co drugi kanał RPGowy maczał swoje macki w tych klimatach. Ja jednak zaproponuję tutaj dwie takie serie, które według mnie najlepiej chwytają tę tematykę. Horror w Orient Expressie na kanale Mój Loch to klasyczna kampania Zewu w świetnym wydaniu. Jelenie Żniwo zaś to prywatne podejście do tego świata wyreżyserowane przez Wojtka Tremiszewskiego na kanale Termosa. W obu tych przypadkach Strażnicy Tajemnic, jak i badacze wkładają niesamowicie dużo pracy w uchwycenie tego charakterystycznego klimatu opowiadań Lovecrafta, jednocześnie dając widzom niezłe show. Gry planszowe. Tematyka Cthulhu jest również bardzo popularna jako różnego rodzaju gry bez prądu. W końcu niewyobrażalne byty i tajemnice stanowią sobą doskonałą podstawę dla wciągającej gry. Wychodzi to czasem lepiej, czasem gorzej, lecz podczas gdy większość z nich oferuje emocjonujące wyzwania strategiczne, tak jest jedna, która szczególnie dobrze wciąga graczy w ten mroczny świat. A mówię o Posiadłości Szaleństwa. Mansions of Madness to gra planszowa typu kooperacyjnego od Fantasy Flight Games, wydana w Polsce przez Galaktę. Gra, której akcja osadzona jest bezpośrednio w uniwersum stworzonym przez Lovecrafta, oferuje możliwość eksploracji, rozwiązywania zagadek oraz konfrontacji z przerażającymi potwornościami ze świata horroru, tutaj przedstawionych jako figurki.
Gracze przyjmują rolę badaczy, którzy przybywają do posiadłości opanowanej przez tajemnicze siły, próbując rozwikłać sekrety i stawić czoła nadprzyrodzonym zagrożeniom. Gracze, przemieszczając się po planszy, zbierają wskazówki, rozwiązują łamigłówki i starają się uniknąć potworów oraz pułapek, które mogą prowadzić do ich śmierci lub szaleństwa. Głównym celem graczy posiadłości szaleństwa jest rozwikłanie intrygujących zagadek i wydarzeń związanych z nadnaturalnymi zjawiskami, zaś dzięki aplikacji i narratorowi... A mogłem to być ja. Gra zapewnia dynamiczną rozgrywkę, ponieważ fabuła zmienia się w zależności od wyborów i decyzji podjętych w trakcie spotkania. Aplikacja zapewnia interaktywne i losowe wydarzenia, które wpływają na przebieg gry, co sprawia, że każda rozgrywka jest unikalna. Posiadłość szaleństwa zdobyła uznanie ze względu na bogatą fabułę, atmosferyczne ilustracje, intrygujące scenariusze i możliwość interakcji z aplikacją. Stała się ona jedną z najbardziej popularnych gier planszowych wśród miłośników Cthulhu, deklasyfikując inne tytuły umiejscowione w tym świecie. I podczas gdy jest ona najdroższym produktem na mojej liście, cena jest współmierna do tego, ile zabawy oferuje sobą. Kanał Refur Narrator. No, jest jeszcze taki jeden kanał na YouTubie, który to ma całą playlistę materiałów opisujących realia świata Cthulhu, rozpościerając swoją tematykę od wstępu przystosowanego dla tych, którzy nie mają pojęcia, o co chodzi, przez bardziej zaawansowaną kosmogonię, aż po filmiki skupiające się na konkretnych istotach z mitów. Tak, mówię o sobie. Czy to dobry moment, by przypomnieć o łapce w górę i subskrypcji? Tak, to dobry moment. Na playliście O.K.O, które stanowi sobą skrót od Organizacja Kontroli Osobliwości, w fabularyzowanych filmikach staram się, wykorzystując oprawę tajnej grupy zajmującej się walką z mitycznymi istotami i ich poplecznikami, przybliżyć mitologię w ogóle i szczególe, zbierając wiedzę rozpościerającą się od największych zagrożeń wiszących nad naszym światem, jak Yog-Sothoth czy Hastur, aż po te najmniejsze elementy mytosu, jak na przykład wpływ kotów czy działalność kultów w XXI wieku. Zapraszam. Mitologia Cthulhu miała ogromny wpływ tak na literaturę grozy, jak i medium wizualne oraz gry w każdym smaku, inspirując twórców na całym świecie i pozostając ikonicznym elementem świata horroru i ogólnej fikcji. Jej uniwersum nadal fascynuje, a fakt, iż twórczość Lovecrafta przeszła do publicznej domeny, sprawia, że wiele niesamowitych projektów tworzonych z serca może wyjść na światło dzienne bez obawy o łamanie praw autorskich. Dlatego też polecam zapoznać się z zawartością tej subiektywnej listy, by zobaczyć, czy mity Cthulhu to wasza para macko-kaloszy. Na sam koniec należy wspomnieć, że rok 2024 to ważna data w kalendarzu fana Cthulhu. Oto bowiem w tym roku obchodzone jest dziesięciolecie siódmej edycji gry fabularnej. 10 lat temu wydawnictwo Black Monk Games rzuciło się na głęboką wodę, chcąc wydać tę grę dla Polaków i zakończyło się to spektakularnym sukcesem, który karmi tę pasję, pozwalając obcować z nią starym i nowym fanom.
Z tej to właśnie okazji BMG oferuje jubileuszową edycję księgi i zasobnika Strażnika, które oprócz zawartości dostępnej w podstawowej wersji oferuje sobą limitowane okładki i dodatkowe atrakcje w postaci wspominek i bonusowych scenariuszy. To tyle na dzisiaj. Zwyczajowo zostawiam was z pytaniem, gdzie pierwszy raz usłyszeliście nazwę Cthulhu? Widzimy się w komentarzach pod spodem. Do usłyszenia. Cześć.